zdobiącą nieefektowną roślinę. No popatrzcie, skoro Pan Bóg potrafił tak pięknie przyozdobić zwyczajne zielsko, to jakżeż cudownie musi wyglądać ludzka dusza stworzona na obraz i podobieństwo Boże.
Miłosierdzie jest postawą szacunku w stosunku do człowieka, szacunku, który wyraża się w tym, że daje mu się szansę na to, by na przykład z klęski jakoś potrafił się wyciągnąć.
Całkowite oddanie siebie komuś, sprawie, yy, czyli przekreślam siebie i służę. Służba i oddanie.
Siostra Faustyna otrzymała w widzeniu polecenie namalowania obrazu. Dopóki jej przeżycia mistyczne zamykały się w obrębie murów zakonnych, były tajemnicą między Bogiem, jej duszą i przełożonymi. Bardzo się wtedy lękałam, żeby nie wprowadzić do życia Kościoła fałszywych nabożeństw.
Miłosierdzie jest łaską. Unosi i chroni cię wówczas, gdy upadasz i wtedy, kiedy grzeszysz.
Dla mnie jest to wylanie serca, otwarcie serca, czym jest i ta ufność wobec bliźniego, nie zakładanie, że zrobi mi krzywdę albo mnie oszuka. Prawda? Swoista naiwność.
W chwili przyjazdu z Płocka do Wilna po chorobie była bardzo mizerna. Kompleksji raczej wątłej. Ryżowa szatynka o cerze typowej dla osób rudych, mocno w okresie lata piegowatej, do tego stopnia, że nawet tęczówka jej oczu szaro-zielonego miała żółte plamki. Źrenice oczu najczęściej mocno rozszerzone. W czasie radości czy jakiegokolwiek podniecenia nabierały specyficznego blasku. Uśmiechem swym akcentowała wewnętrzny stan radosny, taki rodzaj zachłystywania.
Samoograniczenie Boga jest szczytowym wymiarem miłosierdzia. Bóg obdarzył człowieka wolnością. W wolności jesteśmy obrazem samego Boga. Dając człowiekowi wolność, Bóg zrównuje go niejako z sobą.
Miłość nie zna bojaźni. Ona się nie zlęknie nikogo. Ona dosięga Boga, tonie w Nim, jako w jedynym skarbie swoim.
Miłosierdzie to jest powstrzymanie kary, tej, która się komuś należała, a łaska to jest danie czegoś dobrego, mimo że mu się nie należało. Natomiast cud polega na powstrzymaniu tych skutków, które w naturalny sposób wynikły. Czyli cud, no mówię, że w tym sensie miłosierdzie się wiąże z cudownością.
Znam księdza z mojego widzenia. To były jej słowa, kiedy spotkaliśmy się po raz pierwszy. Zaraz potem dodała, że mam być kierownikiem jej sumienia. Siostra Faustyna miała zmysłowe i umysłowe widzenie już od kilku lat. Słyszała nadprzyrodzone słowa ujmowane zmysłem słuchu, wyobrażeniem, umysłem. W obawie przed złudzeniem, halucynacją czy urojeniami zwróciłem się do siostry przełożonej matki Ireny, aby mi powiedziała, no, no kto to w ogóle jest siostra Faustyna, jaką opinią się cieszy. Oraz poprosiłem o, o, o zbadanie jej zdrowia psychicznego.
Jest, jest granica miłosierdzia, tylko ona nie jest po stronie Boga, tylko po stronie człowieka. Bo ktoś może pogardzić miłosierdziem i wybaczeniem i odrzucić. Miłość nie może pogwałcić niczyjej wolności, a Bóg nam ją dał.
Bóg zawsze wiedział, zanim świat ukształtował, że ludzie będą grzeszni i że potrzebują jakiegoś narzędzia, żeby wyjść z tej sytuacji.
Po otrzymaniu odpowiedzi pochlebnej dla niej pod każdym względem, wiedziony raczej ciekawością niż wiarą w prawdziwość widzeń siostry Faustyny, porozumiałem się z mieszkającym w jednym ze mną domu artystą malarzem, Eugeniuszem Kazimirowskim, który podjął się za pewną sumę namalowania obrazu.
Wezwanie. Mieszkańcy stolicy. Dzień zdobycia Berlina, dzień zdobycia jaskini hitlerowskiej bestii jest dniem triumfu wszystkich wolnych narodów świata. Jest to nasze wielkie święto. Po upadku Berlina marzyliśmy, by Niemcy
Siostra Faustyna dwa razy na tydzień przychodziła do niego, by wskazywać, no, jaki ten obraz ma być.
Wypalili Warszawę. W nadejście tego dnia wierzyli ci, których już nie ma, którzy padli pod gruzami stolicy.
Jest to obraz, którego współautorem jest sam Jezus, ponieważ w takiej postaci ukazał się siostrze Faustynie i powiedział: namaluj obraz według rysunku, który widzisz, z podpisem Jezu, ufam Tobie.
Dziś o godzinie dwunastej w południe na Placu Teatralnym odbędzie się wielki wiec ludności stolicy z okazji zdobycia Berlina. Wszyscy na wiec. Życie Warszawy czwartego maja tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku.
Kult obrazu i wypowiedzenie słów Jezu, ufam Tobie stwarza jakąś nową rzeczywistość duchową, bo uruchamia działanie miłosierdzia.
Dla uczczenia zwycięstwa nad Niemcami odbędzie się w niedzielę trzynastego bieżącego miesiąca o godzinie dziesiątej uroczyste
Jezus mówi, jest naczyniem do czerpania miłosierdzia.
nabożeństwo w synagodze przy ulicy Miodowej.
Czyli można by powiedzieć, no, trochę per analogiam, że Jezu, ufam Tobie to jest performatyw.
Dziennik Polski, Kraków, szóstego maja tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku.